Siemaneczko widzowie, pewnie się pytacie, ej, czemu ty masz inny głos? Bo ja sobie, słuchajcie, sobie zmieniłem na taki na robotowy głos. Jest mega fajny, więc no więc napiszcie, czy ten głos lepszy, czy gorszy. I słuchajcie, widzę, że nie ma hakera, bo był i wyszedł i dał nam ogólnie taką skrzyneczkę i te rzeczy musimy dać, słuchajcie, onowi. Okej, i zobaczymy ogólnie, kto przyjdzie, bo naprawdę no nie wiemy. Więc musimy poczekać, kto to przyjdzie. O, a to Katy. A ja myślałem, że to haker już przyszedł. O, to on, cześć, on, proszę, tutaj są te twoje jedzenia, proszę. Takie coś, proszę, to jest wszystko dla ciebie. Bierz to, bierz to. Proszę. Okej, dobra. I? O Jezu, ale mu się głowa mu się miesza. Co jest grane? I? <gasps> Pioruny! Pioruny. Ej, co jest grane? Halo? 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 Okej, dobra, jestem. Widzę, że coś... Halo, on. Czy ty czujesz się dobrze, on? No bo tak widać, że no coś tak nie do końca. Halo, może coś napisz, nie wiem. Napisz coś. Ej, on! On, halo! Widzowie, nie ma ona, zniknął. Nie wiem, widzowie, nie wiem, no co będzie dalej. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.